W oddziale Romualda Rajsa Burego było
Naruszenia i moralny absurd. To cyniczna próba
Samego Boga, by mogli wtedy stracić życie.
Tajnego, bo tylko tak jesteśmy w stanie wyjaśnić biznesu wpuszcza moskiewski kapitał. Człowiek
Intencji czy w zamierzeniu wnioskodawców.
To już czas, by przy okazji tej bardzo potrzebnej ustawy, za którą dziękuję.
Szanowni Państwo, tą kwestię, którą podniósł pan poseł Wilk, jest najważniejszą kwestią dla polskiej gospodarki. Mamy dzisiaj najwyższe ceny energii w Unii Europejskiej. Szaleństwo modelu niemieckiego, czyli gaz ziemny plus OZE, prowadzi do dramatu zamykania w Polsce hut, za chwilę cementowni, przemysłu energochłonnego. Nie ma rzeczy ponadpolitycznie ważniejszej na kolejne 7 lat. Zdjęcie tego 30, a nawet 40-procentowego podatku energetycznego z cen energii dla milionów polskich rodzin. Tego żąda Prawo i Sprawiedliwość od miesięcy. Jest uchwała Sejmu w tej sprawie, która jest mrożona przez pana marszałka Czarzastego i przez pana marszałka Hołownię. W tej sprawie powinniśmy mówić jednym głosem. Naprawdę chrońmy polskie rodziny, dążmy do obniżenia cen energii, bo to szaleństwo klimatyczne trzeba zatrzymać. To jest polska racja stanu, polska racja, jeżeli chodzi o gospodarkę.
Dziękuję serdecznie, panie pośle. Zgłoszony został wniosek formalny o odroczenie.
Tej sali świętej pamięci Leszek Moczulski zinterpretował skrót PZPR następująco: płatni zdrajcy, pachołki Rosji. Bo rzeczywiście Polska Zjednoczona Partia Robotnicza była swojego rodzaju przedłużeniem władzy Pospolitej. I teraz siedzący za mną wielce czcigodny pan marszałek, który wstąpił do partii wspomnianej wyżej w 1983 roku, miał czelność dziś na konferencji prasowej zarzucić jakąś mityczną prorosyjskość polskiemu patriocie, posłowi Włodzimierzowi Skalikowi, co jest hańbą samą w sobie. Pan Czarzasty wdał się w jakąś rozróbę słowną z panem ambasadorem.
Wysoka Izbo, czym różni się poseł Czarzasty od marszałka Czarzastego? Tym, że ten pierwszy nie chciał pokazać swoich rosyjskich powiązań, a ten drugi już nie musi. Na czele Sejmu stoi człowiek, który do bezpośrednio powiązanego ze sobą biznesu wpuszcza moskiewski kapitał. Człowiek, który nie chciał wypełnić przez wiele miesięcy służb. Wnoszę dlatego w imieniu Klubu Prawa i Sprawiedliwości o zwołanie Sejmu w trybie posiedzenia tajnego, bo tylko tak jesteśmy w stanie wyjaśnić moskiewskie powiązania marszałka Czarzastego. Anna Chapman, Daria Zatulina, Katia Zatuliweter to są nazwiska rosyjskich agentek wpływu. Tak działa agencja wywiadu.
Dziękuję serdecznie, panie pośle.
A panu, panie marszałku, jedno sprostowanie.
Wysoka Izbo! Dzisiaj rozmawiamy na temat słusznej idei budowania prestiżu żołnierzy, funkcjonariuszy odpowiedzialnych za bezpieczeństwo naszego państwa. Sama idea jest jak najbardziej słuszna, ale tylko to jest dla nas głębokie przekonanie o poświęceniu, narażeniu życia i zdrowia w imię bezpieczeństwa całej wspólnoty. I dla nas jako osób z Prawa i Sprawiedliwości to jest szalenie istotne, żeby ten najwyższy szacunek okazywać nie tylko przy tym projekcie ustawy, ale również wtedy, kiedy to państwa parlament podatku 60 tysięcy złotych. To jest rozwiązanie, które państwo obiecywaliście w kampanii, a gdyby je wprowadzić w życie, to i funkcjonariusze, i żołnierze, i ich rodziny miałyby zdecydowanie więcej środków niż to, co będą mogli uzyskać dzięki Karcie Rodziny Mundurowej. I szanowni państwo, dopóki państwo nie wprowadzicie tej kwoty wolnej od podatku 60 tysięcy złotych, to po prostu dla koalicji 13 grudnia pozostanie osoby. Szanowni państwo, Klub Prawo i Sprawiedliwość popiera ideę wprowadzenia karty rodziny mundurowej, ale ten projekt wymaga solidnych zmian i ja zapowiadam, że
Bardzo dziękuję.
klub PiS zgłosi poprawkę, w której zagwarantujemy również objęcie druhen i druhów z ochotniczych straży pożarnych.
Pani poseł Dorota Marek przedstawi stanowisko Klubu Parlamentarnego Koalicja.
Dziękuję bardzo.
Marszałku, panowie ministrowie, prawa strona mówi dużo o szacunku do polskiego munduru, a nie ma szacunku do polskich wyborców i próbuje obrażać wyborców koalicji 15 października, mówiąc o koalicji 13 grudnia. Ale jeżeli chodzi o szacunek w waszych ustach, to są puste te frazesy. Ale jak szacunek do polskiego żołnierza wygląda, widać najlepiej w działaniach rządu koalicji 15 października i premiera Donalda Tuska. Rekordowe zarobki i podwyżki w polskim wojsku. Karta rodziny mundurowej, najnowocześniejszy sprzęt, a nie mówimy o szacunku. Szacunek trzeba wyrażać, więc panie ministrze, bardzo proszę o przedstawienie wszelkich działań rządu, które poprawiają warunki polskich żołnierzy i powinniśmy z wielkim szacunkiem i dumą mówić o polskich żołnierzach, a państwo niech nie wykorzystują tych incydentów do bieżącej walki politycznej, bo państwo powinniście stać po stronie żołnierzy, a nie mówić tylko.
Panowie Ministrowie! Dzisiaj, gdy naszym priorytetem jest bezpieczeństwo Polski i skuteczna ochrona naszych granic, szczególne traktowanie żołnierzy, funkcjonariuszy służb mundurowych oraz ich rodzin jest niezbędne. Dlatego tutaj nie chodzi, posłowie Prawa i Sprawiedliwości, o puste hasła na billboardach murem za polskim mundurem. Ta ustawa gwarantuje konkretne uprawnienia dla... Tylko w tym roku to jest 200 miliardów złotych. I to koalicja 15 października zaproponowała Kartę Rodziny Mundurowej. Mieliście na to 8 lat, a robiliście tylko billboardy.
Pan poseł Zbigniew Chmielowiec, Prawo i Sprawiedliwość.
Marszałku, Wysoka Izbo, w imieniu Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość mam zaszczyt przedstawić stanowisko do poselskiego projektu ustawy o zadośćuczynieniu ofiarom i rodzinom ofiar przestępstw popełnionych na tle narodowościowym, religijnym lub rasowym w latach 45-46 z druku 2030. W ocenie mojego klubu jest to projekt i antypolski, i godzący w polską rację stanu, godzący też w dobre imię i pamięć żołnierzy wyklętych oraz godzący też w prawdę historyczną. Dlatego będziemy wnosić o odrzucenie tego projektu w pierwszym czytaniu. W intencji czy w zamierzeniu wnioskodawców jest określenie zasad. Po co to robiono? Robiono to po to, aby stygmatyzować i zdehumanizować polskich żołnierzy, a później postawić ich przed komunistycznymi sądami w sfingowanych wyrokach, by skazać na karę śmierci, a najlepiej bez wyroków, bez procesów. Pod adresem tego projektu ja jedynie powiem, że składają go dzisiaj mentalni spadkobiercy PPR-u, PZPR-u, w konsekwencji SDRP.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Pan poseł Maciej
Wobec tego, nie zgadzając się z marszałkiem Czarzastym, zacytuję go.
Tomczykiewicz przedstawi stanowisko klubu parlamentarnego.
Precz.
Wysoka Izbo. Założenie tego projektu ustawy jest niebezpiecznym precedensem, gdyż w rzeczywistości jest ona napisana przeciwko jednemu oddziałowi podziemia niepodległościowego na korzyść spadkobierców kilkudziesięciu osób, w tym kolaborantom komunistycznym walczącym z Polską. Tak, należy to przyznać, zginęły w ogniu ukryte także niewinne osoby, które ukryły się na strychach i w piwnicach podpalonych domów. Samo podnoszenie, iż była to zbrodnia na tle narodowościowym i religijnym, jest aberracją historyczną. W oddziale Romualda Rajsa Burego było kilku oficerów wyznania prawosławnego. Bubel merytoryczny. Dla poseł sprawozdawcy kilkadziesiąt osób zabitych z wyroku państwa podziemnego, a także niewinne ofiary, które zginęły w palących się domach, to osoby, którym warto spłacić odszkodowania. A setki tysięcy ofiar ukraińskich bandytów, którzy zginęli w męczarniach, przytłaczających wypadkach niewinnych starców, kobiet, dzieci.
Panie ministrze, procedowana ustawa przyznająca zadośćuczynienie ofiarom przestępstw popełnionych na tle narodowościowym, religijnym lub rasowym w latach 1945-46 zasługuje przede wszystkim na spokojne rozpatrzenie i debatę bez emocji.
Chciałabym przypomnieć, emocje są zawsze bardzo złym doradcą, szczególnie w tym temacie. Oczywiście, szanowni państwo, nikt i nic nie wróci życia ofiarom bestialstwa, nie przywróci rodzinom ich bliskich. Ale pytanie, czy zaproponowana kwota zadośćuczynienia jest wystarczająca? Ja nie chciałabym się odwoływać do tego, jakie kwoty zostały przyznane ofiarom, rodzinom ofiar smoleńskich. Żadne pieniądze nie wynagrodzą doznanych krzywd, niewyobrażalnego cierpienia. Według danych IPN osób uprawnionych jest tylko
Marszałek, Wysoka Izbo! Historycznie i merytorycznie ten projekt ustawy to hańba. To stawanie po stronie kolaborantów przeciwko żołnierzom państwa podziemnego walczącym o wolność i niepodległość. Profesor Zapałowski tutaj już wyjaśnił pogrobowców komuny.
Marszałkini, Wysoka Izbo! Tym, którzy po wojnie padli ofiarą czystek narodowościowych, etnicznych i religijnych, zdecydowanie należy się zadośćuczynienie. Niepotrzebnie z tym zwlekaliśmy przez tyle lat. Projekt tej ustawy koncentruje się na przestępstwach dokonanych przez polskie podziemie, tak zwanych żołnierzy wyklętych, na cywilach, na ludziach, którzy wystarczyło, że w innym obrządku się modlili, zresztą do tego samego Boga, by mogli wtedy stracić życie. Być może to już czas, by odkryć, ale tym bardziej, może to już czas, by przy okazji tej bardzo potrzebnej ustawy, za którą dziękuję, pomyśleć o kolejnej grupie kilkuset tysięcy polskich Żydów, którzy cudem przeżyli wojnę i Holokaust, ale ich sklepy, warsztaty i domy zostały zajęte przez sąsiadów. W ich ojczyźnie nie było już dla nich miejsca. Wybierali więc wyjazd na ziemie zachodnie, a potem, gdy okazało się, że i tam
Violettę Kulpę, Prawo i Sprawiedliwość.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Projekt ustawy Lewicy mówiącej dziś o przyzwoitości, kiedy zbrodnie komunizmu do dziś nie zostały rozliczone, kiedy zbrodniarzom, zabójcom błogosławionego księdza Popiełuszki w wyniku PRL-owskiej amnestii załagodzono kary. Tym, którzy te krzywdy wyrządzili, to wy teraz nagradzacie wysokimi emeryturami. O jakiej przyzwoitości wy mówicie? Zapytajcie się, stańcie przed lustrem, o jakiej przyzwoitości mówicie. Projekt operuje bardzo szerokimi i nieostrymi kategoriami, które zamiast indywidualnej oceny czynów mogą prowadzić do uproszczonego przypisywania winy i odpowiedzialności zbiorowej za wydarzenia sprzed blisko 80 lat. Bo tak mówi słuszna linia partii.
Brakuje jasnych i jednoznacznych procedur dowodowych, a ustawa opiera się na materiałach archiwalnych często niepełnych, sprzecznych lub interpretowanych w sposób selektywny. Tym bardziej, że projekt nie został skonsultowany z IPN-em, bo o to wam chodzi, żeby tak naprawdę utrącić to, co było budowane przez lata. Żołnierze niezłomni, żołnierze niezłomni i powinni być godni czci, a wy chcecie to zniszczyć.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Pani poseł, dziękuję.
Precz z komuną.
I zapraszam panią posła.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję i zapraszam pana posła Grzegorza Lorka, Prawo i Sprawiedliwość.
Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Parlament Białorusi przyjął podobną uchwałę potępiającą ich działania? Nie. Parlament ukraiński wstydzi się za działania UPA i podjął podobną ustawę? Nie. Parlament Bundestag Niemiec z przykrością stwierdził, że prześladowania Polaków były tak duże, że należy im się zadośćuczynienie? Nie. A co my robimy? Zdradzamy naród polski. Tak zawsze selektywnie podchodzi do tego lewica. Ja przypomnę, 2 maja 1946 roku do Wąwolnicy przyjechała kilkudziesięcioosobowa grupa operacyjna. Spalili 101 domów, 106 stodół, 121 dóbr innych zabudowań. Ale to nie koniec prześladowania Wąwolnicy. W 1956 roku przewodniczący Powiatowej Rady Narodowej w Puławach mówił: póki ja jestem, Wąwolnica się nie odbuduje. A co wy tą ustawą chcecie zrobić? Zdradzacie polską rację stanu, polskich obywateli, polskich patriotów. Hańba!
I zapraszam panią poseł Alicję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję i zapraszam pana posła Dariusza Mateckiego.
Wysoka Izbo, ten projekt to haniebny antypolski paszkwil autorstwa postkomunistycznej lewicy. To skandal, że w 2026 roku spadkobiercy PZPR z marszałkiem Czarzastym na czele próbują szkalować narodowych, podkreślam, bohaterów, jednocześnie nagradzając sowieckich kolaborantów z pieniędzy polskich podatników. Kapitan Romuald Rajs Bury to bohater, to autorytet, kawaler Orderu Virtuti Militari. Chcecie wypłacać po 50 tysięcy złotych spadkobiercom ludzi, którzy służyli UB i NKWD. To jest czysta zdrada narodowa i zemsta czerwonych na niezłomnych. Kolejna! Proszę milczeć, pani Żukowska. Nawet opinia Biura Ekspertyz miażdży ten bubel prawny, wykazując jego konstytucyjne naruszenia i moralny absurd. To cyniczna próba przepisania historii pod dyktando katowni UB.
Wnioskodawcy z lewicy, czerwona banda, powinni się bić w piersi za zbrodnie swojego systemu, a nie pluć w twarz milionom ofiar komunizmu. Ten projekt to etyczna ohyda, która musi natychmiast trafić do śmietnika historii.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie pośle. Dziękuję bardzo.
Cześć i chwała bohaterom!
I zapraszam pana posła Marka Asta.
Żołnierze wyklęci, wieczna pamięć! Cześć i chwała kapitanowi Romualdowi Rajsowi Buremu!
Dziękuję.
Precz z komuną! Polacy nie dostali reparacji od Niemiec, nie dostali reparacji od Rosji ani Ukrainy, a mają
Panie pośle, wyłączyłam panu mikrofon. Przekroczył pan pół minuty wystąpienia.
nie tylko ofiarom Niemców,
Dziękuję bardzo. Panie pośle, proszę opuścić mównicę.
ale też ludziom, którzy kolaborowali z Sowietami.
Panie pośle.
Wy na waszą lewackie łby! Normalny człowiek nie mógł takiego
Panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu. I zapraszam pana posła Marka Asta.
Zdrajcami własnej ojczyzny.
Zapraszam panią poseł Annę Kwiecień z Prawa i Sprawiedliwości.
Pani Marszałek, Panie Ministrze, Wysoka Izbo. Druk 2030 to ustawowy wehikuł pedagogiki wstydu. Nie przywraca sprawiedliwości, tworzy narzędzie propagandy dla przeciwników Polski. Zbiorowo oskarża żołnierzy niezłomnych. Zbiorowo rehabilituje osoby bez rzetelnej oceny, kto był, a kto nie był kolaborantem. Ta ustawa, którą można pokazać w Europie i na świecie jako dowód win polskiego podziemia, polskich żołnierzy. To gotowy scenariusz dla tych, którzy chcą Polskę stawiać w roli państwa winnego, pełnego potomków zbrodniarzy, zamiast państwa, w którym każda rodzina polska doświadczyła hekatomby wojennej i skutków działań Moskwy i Berlina. To ideologiczna prowokacja. Jedyne, co można zrobić z tą ustawą, to po prostu wyrzucić ją do kosza. Szanowni Państwo, jednego jestem pewna. Hasło precz z komuną wiecznie żywe. Cześć i chwała bohaterom.
I zapraszam pana posła Mariusza Krystiana.